Dzień dobry, szczęść Boże. Do Rossano, gdzie przebywa ojciec Dolindo, jak mówiłam w ostatnim odcinku, przybywa pewien kapłan, nazywa się Francesco Cantelmo, przeżywa wielki kryzys kapłaństwa. Mógł zostać biskupem, niestety go to ominęło i po prostu nawet już nie odmawia modlitw, nie spowiada się. Jest księdzem, bo jest, ale po prostu nie ma w nim ani grama wiary. Gemma Galgani, czyli ta późniejsza święta, wtedy jeszcze nie święta, teraz jak wiem jest święta, wielka mistyczka, wielka stygmatyczka włoska, chce przekazać przez ojca Dolindo słowa Jezusa do tego księdza. I wszystko w życiu tego księdza zmienia się w ciągu jednego wieczoru. Staje się nagle, biegnie do spowiedzi, staje się kapłanem, który z wielką mocą przemawia do innych i po prostu przeżywa po prostu z kryzysu, przeżywa teraz renesans, najlepsze lata, dużo lepsze lata niż te poprzednie swojego kapłaństwa. Jak Dolindo stwierdza, Jezus mówił do niego, mówił do księży. Ponieważ wielkim posłannictwem ojca Dolindo było to, że przez niego Pan Jezus mówił do wszystkich księży. Po prostu do wszystkich księży. Tak na przykład mówił do Dolindo w czasie lokucji o unicestwieniu. Jesteś perłą mojego serca, ja czuwam nad tobą. Postaw pierwszy fundament w twojej posłudze i zrzuć na mnie twoją wolność, twoje jestestwo, życie, zdrowie, twoją inteligencję, mądrość. To, co masz i kim jesteś. Tak, mój ukochany synu, oddając mi siebie samego w sposób całkowity i nieskończony, pozwalasz, by działało w tobie moje dzieło miłosierdzia. Jam jest Bóg i na mnie samego daję ci słowo, że wleję w twoje serce obfitość mojego miłosierdzia. I gdy poddasz wszystko tylko mnie i pozwolisz mi zdewastować twoje serce moją nieskończoną miłością, ja poddam ci się sam wraz z moimi nieskończonymi łaskami. Podoba ci się taka wymiana? O tak, tak, widzicie świat, który gna i popada w zgubę i mówicie, Bóg nie chroni swojego stworzenia. Nie, synowie moi, jestem opatrznością, chronię was, ale czuję, jak z tego świata emanuje negatywne działanie, które paraliżuje wolność mojego działania. W jakim celu dałem wam wolność? Czyż po to, byście zdali się na siebie samych? Nie, po to, byście bezgranicznie oddali się Bogu. Tak więc w oddaniu się Bogu tkwi tajemnica unicestwienia siebie i waszej wolności. Jakże mam działać w sercu ludzkim, skoro odmawia mi ono wolności do takich działań? W innym miejscu o rezygnacji ze świata Pan używa takiego obrazowego porównania. Jak drewno, poddając się całkowicie pod dłutem, zdolne jest dać z siebie szlachetniejszą formę, tak i wy, poddając się mi, możecie nosić w sobie moje żywe odbicie. Jeśli kropla wody wpadnie do oceanu, z dumą będzie chciała się wyróżnić z masy wód. Pozostanie mizerną kroplą, która przez ciepło wyparuje, a w ziemię wsiąknie. W pojedynkę nie ma siły, napędu, do niczego nie jest użyteczna. To jedynie drobna kropelka. Jeśli jednak zaprze się siebie, zrezygnuje z siebie i zanurzy się w oceanie, będzie częścią jego potęgi, weźmie udział w jego ruchu, w jego wielkości. Prawda, że jakie dobre porównanie z tymi kropelkami i oceanem?
O wysoko postawionych kapłanach, czyli o biskupach, arcybiskupach, w ogóle przełożonych innych księży, Pan Jezus powiedział: Pamiętajcie o moim rozgromieniu w świątyni. Bądźcie zawsze gotowi w moich rękach i przygotowani na apostolstwo, do którego was posyłam. Przyodziewajcie się w szaty ubóstwa i uniżenia. Przygotowujcie się we mnie na modlitwie, na rozważaniu moich prawd z miłością do mnie. 22 grudnia 1909 roku Pan Jezus powiedział, przekazał przez ojca Dolindo słowa dotyczące Eucharystii. Niech Eucharystia będzie szczytem waszych pragnień, waszych religijnych praktyk. Niech to będzie jedyna meta wszystkich waszych poczynań. Zostałem z wami w Eucharystii, nie tylko by z wami być, ale by w was działać. Mówi także Pan Jezus o oporze, jaki stawiają ludzie. Powiecie pewnie, czy żelazo pod wpływem ognia nie porani się? Będzie mniej lub bardziej stawiać opór, ale w końcu ulegnie. Ja jestem prawdziwym ogniem, ogniem żywym, który pali i wznieca do życia wszystko. Ja jestem wszędzie, ale w Eucharystii jestem waszym ogniem. Rozpalam się kiedy chcecie, działam kiedy pozwolicie. Warto odnotowania jest też Wielki Czwartek 1909 roku, 1910, przepraszam bardzo, kiedy na prośbę arcybiskupa pisze ojciec Dolindo memento do kapłanów. Memento do kapłanów. Posłuchajcie. Jezus dał nam swoją moc. Jesteśmy jak On. Żywe świątynie Jego nieskończonej wielkości. Dostaliśmy serca, które mają płonąć jak ogień miłości. Wybijając rytm czystości i miłości, mają być jak święty dzwon, który wzywa dzieci Boga do nawrócenia i które je z nim łączy. Jesteśmy ofiarami grzechu ludzkiego. Jakże święte powinno być nasze życie. Kładąc dłoń na sercu, uświadamiam sobie, że tu jest centrum mojego nędznego życia, które przemienia się w boskie w chwili, gdy wmawiam słowa konsekracji na ołtarzu. Kolejnym bardzo ważnym wydarzeniem jest 19 czerwca 1910 roku, kiedy to w kaplicy dwa wydarzenia tutaj mają miejsce. Przede wszystkim pan Dolindo składa ślub, że będzie odprawiał msze święte bez przyjmowania ofiary pieniężnej. Tego samego dnia, 19 czerwca 1910 roku, w kaplicy przylegającej do katedry w Rossano Dolindo odczytuje na głos podyktowany mu przez Jezusa akt ofiarowania. Bardzo piękny, bardzo ważny. A dlaczego? Jeszcze jedna rzecz. Dlaczego Pan Jezus prosił go właśnie o tę ofiarę, o ten akt? Jak sam mówił, jak notował ojciec Dolindo. Chodziło o uroczysty akt zadośćuczynienia za wszystkie świętokradztwa, które dzieją się w czasie celebrowania Eucharystii. Ofiara ta była jedną z najbardziej radosnych w moim życiu, ale przysporzyła mi wiele bólu, gdyż nie została dobrze zrozumiana i wywołała co najmniej zdziwienie. A sam akt ofiarowania brzmiał tak.
Wypowiedziany przez ojca Dolindo w tej kaplicy. Jezu mój, oddając hołd Twojemu kapłaństwu w akcie ekspiacji za świętokradztwa i zniewagi wobec Ciebie sakramentalnego, by bezwarunkowo oddać Tobie w najpełniejszym, najdoskonalszym akcie zawierzenia, by zamknąć się bardziej jeszcze w Twoim sercu, w łasce Twojego miłosierdzia, składam Ci nieustającą i bezwarunkową ofiarę odprawiania mszy świętej, kiedy będę już mógł ją sprawować, zgodnie z Twoimi intencjami, bez jakiegokolwiek materialnego zysku, pobierania jałmużny. Oddaję się Tobie jako ofiara zadośćuczynienia i miłości, całkowicie oddaję się w Twoje ręce. Nie należę już do Ciebie, Jezu mój, nie należę już do siebie, Jezu mój, a w pełni do Ciebie. Napełnij mnie goryczą, daj mi surowe życie, bym mógł przysporzyć Ci radości jako zadośćuczynienie za tak wiele aktów zniewagi, jakich doświadczasz od tylu kapłanów, którzy Cię nie kochają. Zatwierdź krwią Twoją ten akt oddania i ofiarę i udziel mi swojego miłosierdzia. Amen. Jezu mój, przypieczętuj ten mój akt Twoim najświętszym ciałem. Chcę, by pozostał niezmazywalny, cokolwiek się wydarzy. Twój ubogi i niegodny syn, Dolindo Ruotolo, ofiara Twojego serca i Twoich kapłanów. Amen. Jest to wyjątkowa chwila, pełna wzruszenia. Najbardziej wzruszające jest to, że 8 sierpnia 1910 roku ojciec Dolindo dostaje pismo ze Świętego Oficjum, które znosi zakaz odprawiania przez niego mszy świętej. Po raz następnego dnia, czyli 9 sierpnia 1910 roku, po raz pierwszy od 2 lat, 6 miesięcy i 11 dni ojciec Dolindo odprawia mszę świętą. I tak pisał o tym ważnym dniu. Cieszyłem się, że mogę odprawiać mszę świętą, a jednocześnie ubolewałem, że tracę najcięższy mój krzyż. Teraz, pisząc te słowa, w 1923 roku, chcę płakać na myśl o tym, że znowu od 2 lat nie mogę celebrować mszy. A ponieważ tak skomplikowały się sprawy w Rzymie, nie ma najmniejszej nadziei na zmianę tej sytuacji. A to jeszcze cięższym krzyżem niech Bóg będzie błogosławiony. O jak piękna jest msza święta bez jałmużny. Ale na razie ojciec Dolindo może sprawować mszę świętą. Niestety nie potrwa to długo, o czym powiem w następnym, kolejnym odcinku. Szczęść Boże!